Siemanko mistrze, z tej strony Razeer, witam was w kolejnym gameplayu. Jest to znowu Black Ops 2, grałem. Uff, co ja grałem? Lol, nie jestem pewien. A, grałem tutaj w Wyścig Zbrojeń na mapce Standoff. Z bronią AN94 z kolbą i z chwytem przednim. Kamuflaż miałem standardowy do tej broni, grałem tutaj z Eldomem. Moje striki na ten mecz to Wisat, Pieski i Swarm. Dalej, co do tego gameplayu, to moje perki to chyba były, jeśli się nie mylę, waga lekka. O, no dobra, werków wam nie będę mówił, tutaj zginę dwa razy, także będziecie mogli zobaczyć chyba po moim odrodzeniu. Nie będę po prostu was wprowadzał w błąd, bo mylą mi się ciągle te striki, bo na innych klasach mam inne, na drugiej mam inne i po prostu jak gram, to przeważnie używam innych klas, staram się innymi klasami grać. No i cóż, to tyle. Ładnie mi tutaj wchodziły na początku hitmarkery, oczywiście wbiłem tego Swarma tutaj, taki mały spoiler, były pieski, był Wisat. No i cóż, dzisiaj taki dosyć szybki meczyk, bo to było ponad 5 minut nieco, ale to dlatego też przygotowałem taki gameplay, bo mamy taki krótszy komentarz nieco. Dzisiejszym komentarzem będą wyprzedaże na Steam. Wchodzę w tej chwili sobie w sklep, każdy oczywiście, kto ma Steam, może sobie wejść w ten sklep i zobaczyć, jakie są wyprzedaże. Wyprzedaż wakacyjna Steam będzie trwała od 11 do 22 lipca. I tutaj będziemy mogli po prostu, będą przeceny na gry. Dzisiejsza oferta dnia to na przykład Black Ops 2, The Walking Dead, Darksider, Sniper Ghost Warrior 2, Just Cause 2, <clears throat> no i po prostu jakiś tam Surgeon Simulator, Anno 2070, Faster Than Light, Fez, The Walking Dead, chyba to mówiłem, Chivalry, Medieval Warfare, jakieś tam z kartami kolekcjonerskimi, nie wiem, o co w ogóle to chodzi, mnie to tam lata tak naprawdę. W sumie to ja będę raczej, ja zastanawiam się tutaj nad Sniper Ghost Warrior 2 i nad The Walking Dead. Nie wiem, czemu The Walking Dead, bo w sumie już przeszedłem jedynkę, ale dwójka wychodzi, jeżeli przejdę na przykład już teraz tą jedynkę na Steamie, chociaż nie, będę i tak musiał posiadać save, dobra, anyway, nie, zapomnijmy o tym, co powiedziałem. Ja kupuję Sniper Ghost Warrior 2, moi koledzy, czyli Johnny i Eldom, chyba też będą to kupować, nie wiem, my z Eldomem się raczej na 90% kupujemy, nie wiem jeszcze, co z Johnem. I będziemy sobie pykać, tam na multi, jeśli się nie mylę, to jest chyba jedna mapa, ale w sumie, o, i widzicie, już tutaj Swarm włączyłem, pełen light. Myślę, że będzie tak dosyć spoko się grało na tym multi, bo wiecie, tak for fun na snajperką, także w jedynce, no, polska gra Sniper Ghost Warrior, także czemu by tu na przykład nie spróbować, tak? Na przykład ja jestem ciekawy singla, bym bardzo chętnie sobie przeszedł singla, nie wiem, coś bym może z multi wstawił Ghost Warriora, bo w sumie to jest FPS, tak, a mój kanał jest raczej poświęcony FPS-om, chociaż nie mówię, że na przykład nie będę w przyszłości nagrywał Zagrajmy Wy lub coś w tym stylu, na przykład z The Walking Dead dwójeczki, która ma premierę najprawdopodobniej w tym roku jesienią.
Teraz na jakieś na przykład błyskawiczne oferty, a Batman Arkham City Game of the Year Edition, Symulator Farmy, o Boże. Ja nienawidzę tej gry. I oczywiście jest coś takiego jak wybór społeczności. Pomóż nam wybrać następną ofertę. Głosuj na nową ofertę co 8 godzin. I mamy, jeżeli jesteśmy na sklepie Steam Store, możemy tutaj sobie wybrać grę, którą chcecie, aby Steam przeceniło. Ja wybrałem Hitman Absolution, było też do wyboru XCOM Enemy Unknown oraz Dark Souls Prepare to Die Edition. Ja zagłosowałem na Hitmana, który będzie, jeżeli wygra, będzie kosztował 6,25 euro, czyli jakieś 26-7 zł. Ale ja raczej tego nie będę kupował, po prostu. Ja mam włączonego TS-a w ogóle? A nie, sorry, to podczas tego gameplayu pisali. Tak, ja to ogólnie będę raczej kupował Sniper Ghost Warrior 2. Nagrywam ten filmik, żeby was zachęcić do kupna, jeżeli na przykład nie macie żadnej gry na Steam, albo po prostu nie wiecie o tej wyprzedaży wakacyjnej, to luknijcie w swój Steam Store. Naprawdę tutaj są fajne gry. Myślę, że do 22 z lipca te gry będą codziennie losowane. Także chyba naprawdę wiele, wiele gier będzie przecenienych. Na przykład teraz bestsellery mam, tak? Sleeping Dogs, na przykład XCOM Enemy Unknown przecenione, Sniper, tak jak mówiłem, Far Cry 3 za 22 euro, Don't Starve, Don't Starve, nie wiem, czy to dobrze czytam, DLC do Skyrima Dragonborn, Borderlands 2, GTA 4 nawet jest, Skyrim Legendary Edition, GTA 4 z DLC dwoma. Kurczę, naprawdę tutaj jest wiele wyprzedaży. Torchlight na przykład, Counter Strike, Saints Row, Darksiders za 4 euro jedynie, naprawdę, naprawdę wiele jest wyprzedaży, naprawdę ciekawe oferty są. The Secret World, Grid 1 za tylko 3,24 euro, czyli to jest jakieś 12-13 zł. Arma 2 przeceniona, Witcher 2, nasz kochany, Wiedźmin 2, też polska gierka, The Elder Scrolls Skyrim, widzicie, gameplay się już skończył, końcowy wynik to 31 do 2, ratio 15,5. Poza tym jeszcze jest tutaj Amnesia, Call of Duty Black Ops 1, Dragon Age Origins, Metro Last Light też o 20% przecenione, Fallout 3. No i w sumie to tyle. Wczorajsze oferty na przykład Call of Juarez Gunslinger, który nadal jest przecenione o 33%, Left 4 Dead za 3,49 euro, czyli też jakieś 15 zł. No i cóż, jeżeli wam się podobało, wiecie, co macie zrobić. Luknijcie tą wyprzedaż, jeżeli macie Steam, naprawdę, naprawdę ciekawe oferty. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do kolejnego filmiku. Na razie, cześć, peace!